Dzień dobry, witam wszystkich moich widzów i zapraszam do wspólnego gotowania. Dzisiaj polecam bardzo prostą i smaczną surówkę z selera i gruszki. Będę potrzebować seler starty na tarce o średnich oczkach, gruszkę pociętą w drobną kostkę. Nie ścierajcie gruszki na tarce, bo zrobi się taka ciapowata, lepiej ją pociąć w kostkę. I śmietanę. Dwie, trzy łyżki. Ja najpierw dodam dwie łyżki i zobaczę, jak będzie to wyglądać po wymieszaniu. Jest jeszcze trochę za sucha, dlatego dodam jeszcze jedną łyżkę. Mam śmietanę dwunastkę. Próbuję, czy jest dobra. I dodaję trochę soli. Z solą uważajcie, ta surówka nie powinna być przesolona. No musicie tak dopasować, żeby paso-, y, pasowało do waszych gustów, mm, ale nie za dużo tej soli. Ta surówka jest, y, taka lekko słodka, powiedzmy słodycz por-, taka porównywalna do surówki z marchewki. Mm, no i właśnie taka powinna być. I teraz przekładam do miseczki, surówkę mam już gotową. Jeszcze tylko kilka cienkich plasterków gruszki do ozdoby i gotowa do podania surówka z selera korzeniowego i gruszki. Dziękuję za oglądanie mojego filmu, zapraszam na następny i do zobaczenia.